Spotkaliśmy się, by podsumować ostatnie Mistrzostwa Polski, start w tych Mistrzostwach Polski. No i trzeba powiedzieć, że start bardzo udany, bo tytuł Mistrza Polski. Gdybyś mógł opowiedzieć właśnie o przygotowaniach do tej imprezy i później sam przebieg imprezy, jakie tam ciężary wchodziły w grę, co trzeba było zrobić jednym słowem, żeby stanąć na tym najwyższym stopniu podium.
Przygotowania były bardzo sumienne, praktycznie od grudnia do, do e, połowy lutego. Od niskich ciężarów tak sumiennie progresowałem, coraz to wyższe ciężary i, i była dobra, dobra.
Co to znaczy w Twoim przypadku niski ciężar?
Znaczy zaczynałem od sto trzydzieści do stu czterdziestu kilo i powolutku do góry, żeby ten organizm nie był od razu taki zmęczony, prawda, żeby się też nic nie stało, żadna kontuzja. Tak tuż przed zawodami, dwa tygodnie przed zawodami, to już były te odpowiednie ciężary. No i byłem naprawdę w dobrej formie, aczkolwiek nie wykorzystałem tej formy na zawodach. Można powiedzieć, wykorzystałem, ale nie do końca. Tam wycisłem sto dziewięćdziesiąt siedem i pół kilograma, to mi dało drugie miejsce i potem w trzecim podejściu atakowaliśmy już tego lidera. To było poza moim zasięgiem, trener zaryzykował dwieście siedem i pół kilo. Może na dwieście pięć byłbym gotowy, nie? dwieście siedem i pół kilo niestety trochę za ciężkie było. No i drugie miejsce w seniorach, a pierwsze w weteranach.
Jak długo trwała ta Twoja droga do tego typu sukcesów? Bo to już są sukcesy, no trzeba powiedzieć, w kraju najwyższa, najwyższa półka.
Jak długo? No, gdzieś tam się to już zaczęło w latach, gdzie miałem siedemnaście osiemnaście lat. Już tam coś się próbowało dźwigać, jakieś tam siłownie, wiadomo, nieudolnie. Potem im człowiek starszy, tym bardziej się człowiek uczył. Później były przerwy, wiadomo, raz była ta siłownia, raz jej nie było. A teraz jest taki ciąg może z siedem lat, siedem osiem lat. I gdzie, gdzie chyba od stu pięćdziesięciu kilo, bo wiadomo, te, te, te wcześniejsze treningi też coś tam dawały, to się nawarstwiało, później ta siła była. To w oś-, ostatnie osiem lat jest takie sumienne, można powiedzieć, siedem osiem lat. No a dwa lata temu zadebiutowałem na zawodach.
Można, można prowadzić, doprowadzić siebie i swoją formę do takich wyników ćwicząc samodzielnie, czy to jednak wskazane jest...
U mnie, u mnie było w większości to samodzielnie. Ja lubię trenować samodzielnie, lubię słuchać mądrzejszych ludzi też. Ja, kto mi coś powie mądrzejszy, jakiś trener, dietetyk, czy tam jakiś fizjoterapeuta, ja to oczywiście biorę do siebie, ale staram się wykorzystać w moim treningu. Nikogo nie kopiuję, sam sobie wszystko układam te treningi. No i uwielbiam ćwiczyć samodzielnie. Ja właśnie nie lubię, jak ktoś mi coś gada i, i tak dalej. Aczkolwiek czasami potrzebna jest asekuracja, dlatego przyjeżdża czasami kolega, czy, czy tam brat pomoże.
Jak to w ogóle się stało, że, że trafiłeś do klubu z Dąbrowy Górniczej?
Kolega z Pilchowic akurat podczas rozmowy, Mateusz Szołtysik, czemu, zapytał, czemu nie, nie wyciskam na zawodach. No i tak wyszło, zadzwonił do koleżanki, teraz obecnie też mojej koleżanki, ona do swojego trenera, obecnie naszego prezesa. No i tak wyszło z Dąbrową, no jestem zadowolony z tego, także jest fajnie, bardzo fajna ekipa i
Jakie plany przed Tobą na te najbliższe miesiące, lata?
Za tydzień Mistrzostwa Śląska, bardzo fajna integracyjna impreza w Bielsku. Później mamy Puchar Polski w Knurowie w maju, w połowie maja, dokładniej daty nie znam. A jakie cele takie dalsze? Ja to raczej tak traktuję, niech to żyje własnym życiem, niech to się toczy własnym życiem, ale kiedyś na pewno chciałbym jechać na Mistrzostwa Europy czy Mistrzostwa Świata. W tej chwili mnie na to nie stać, bo wiadomo, zawodnicy to wykładają z własnej kieszeni. No i ciężko tak wystartować, włożyć taką sumę, ale, ale na pewno kiedyś będę chciał zrealizować ten cel.
Przyniosłeś tutaj na to dzisiejsze nasze spotkanie swój pierwszy medal.
Tak.
No i chyba kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt już medali zdobytych po tym pierwszym krążku. Pamiętasz dobrze ten pierwszy start? Możesz troszeczkę o nim opowiedzieć?
No tak, tak, tak. Właśnie za, za półtorej tygodnia w Bielsku znowu są Mistrzostwa Śląska i właśnie na Mistrzostwach Śląska dwa lata temu był mój debiut. Byłem strasznie stremowany wtedy. Teraz już to tak nie jest, ale wtedy strasznie się trząsłem. No i akurat udało się drugie miejsce zdobyć od razu na starcie.
Czego ci należy życzyć? Oprócz tego, żebyś właśnie pojechał na te Mistrzostwa Europy lub Świata.
Wydaje mi się, że to jest taki sport, że, że najbardziej to zdrowia chyba życzyć, żeby właśnie kontuzji nie było, bo, bo jak jest jakaś kontuzja, zwłaszcza w moim wieku, to już później ciężko będzie dojść do formy.
Gdyby osoba, która wysłucha tej naszej rozmowy, pomyślała sobie, może ja bym też zaczął albo zaczęła wyciskać sztangę, co wtedy ma zrobić? Do kogo się zgłosić po poradę?
No najlepiej właśnie jakby ktoś doświadczony pomógł, bo ludzie młodzi no nie potrafią trenować na siłowni, dopiero się czegoś uczą. Tak ja sam na, na własnych błędach wiem, jak to wygląda. I, a jak ktoś, teraz są takie możliwości, jest dużo siłowni, dużo trenerów i, i lepiej jak ktoś pomoże i, i wtedy jest prawidłowy rozwój, bo, bo można sobie krzywdę zrobić.
Dziękuję serdecznie za to spotkanie. Gratuluję tych wszystkich osiągnięć i życzę oczywiście kolejnych.
Dziękuję. Dziękuję.
Dzięki.